Faceci o tym głośno nie mówią, szczególnie kobietom, więc postanowiłem, że ja o tym powiem. Niedawno było głośno o tym, że na piętnaście samobójstw dwanaście z nich to mężczyźni. Teraz jest trochę o tym ciszej, ale ja bym chciał trochę o tym powiedzieć ze swojej perspektywy. Zobacz, ja zaraz skończę trzydzieści dwa lata i tak, mam żonę, którą powinienem się opiekować, wspierać i spędzać z nią czasu, no bo czas to relacja, jak nie spędzamy razem czasu takiego jakościowego, no to nie ma relacji. Mam trzyletnią córkę, której powinienem poświęcać mnóstwo czasu i uwagi i dawać jej odpowiednie wzorce i przykład. Już nie mówiąc o moich dwóch psach. Prowadzę też firmę, w której obsługujemy codziennie od kilkudziesięciu do kilkuset osób, którą cały czas trzeba udoskonalać i rozwijać, czyli znowu trzeba poświęcać na nią mnóstwo czasu. Już nawet nie wspominam o czasie wolnym, czasie dla siebie, czy rozwijaniu, rozwijaniu jakiegoś hobby. I teraz kluczowe pytanie, co się dzieje, gdy jeden z tych elementów, przynajmniej jeden, nie zaczyna iść tak, jak powinien? Pojawia się presja i stres, które narastają zazwyczaj równolegle do tego, co się dzieje. I podsumowując to, najzwyczajniej w świecie po prostu faceci sobie nie dają z tym wszystkim rady, szczególnie właśnie psychicznie, i się poddają. Więc jak widzisz, że twój facet się zamyka, nie odzywa się, idzie w używki, nie wiem, w jakiś alkohol, albo gra całe dnie w gry, albo całe dnie ogląda telewizję, to dobrze by było próbować z nim wielokrotnie rozmawiać o tym, co czuje i co się dzieje, bo dawanie mu wsparcia to jest coś, co zazwyczaj albo praktycznie zawsze jest momentem, w którym on się nie poddaje i idzie dalej do przodu. I koniecznie napiszcie w komentarzu, jak to wygląda u was. Jestem bardzo ciekaw waszej opinii, co o tym myślicie, co powiedziałem.